I zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
No, jeszcze tylko jeden obrońca przed nim i będzie miał otwartą drogę do bramki. Bardzo ładnie w obronie. Thierry Henry. Ładnie obrońca. Rzeźniczak. Iwański. Komorowski. Abidal. Ibrahimowicz. Piqué. Dobra piłka. Abidal. No i Ibrahimowicz. Radović. Patrzy, gdzie partnerzy. Ale pech, słupek! Komorowski. Czy znajdzie partnerów w polu karnym? Znów dośrodkowanie. Ten chłopak wie, jak grać głową. Messi. A teraz Henry. Znakomicie teraz wyjawił. Skuteczna obrona. Będzie ciekawie, coraz bliżej bramki. Strata. Jest tam sporo miejsca. Może teraz! A i słupek! Mamy bramkę, oto.